Cześć, dzień dobry, witajcie. Jestem w garażu, moje pudełeczko wisi. Wymiana tłumika, jak widzicie, tłumik stary leży na podłodze, na ziemi. Zimno, zimno, czekam tu, bo chłopaki naprawiają samochód, który tak śmierdzi, kopci, że aż się zrobiło mleko, także nie będę tym oddychać. No i tak widzicie, mamy już coraz dłuższy dzień, jest w tej chwili 11, nawet nie 11, nawet nie wiem, zaraz powiem wam, no za 10 11 jest w tej chwili. Także coraz ładniej się tu robi u nas, już około godziny 10 rano jest dzień. Ja dzisiaj jeszcze jadę w jedno miejsce, ponieważ się okazało, że zadzwonili mi z ubezpieczalni, oferując mi zniżkę. Słuchajcie, w Islandii zniżka, wow, normalnie niesamowite. Także koniecznie muszę się dowiedzieć, jaką to zniżkę dostanę i wyleję swoją żółć, swoje błoto na firmę ubezpieczającą, ponieważ w momencie, kiedy, sami wiecie, okradziono mi samochód, ja chciałam zgłosić szkodę, a w ciągu 2 dni mi zamknięto sprawę, bo z tymi paniami no nie dało się rozmawiać, po prostu były dość niemiłe, więc ja sobie tutaj takie zażalenie zrobię. Jakby ktoś chciał naprawić samochodzik, to możecie zawsze tutaj do Adasia spróbować się dodzwonić, podjechać. Jak widzicie, ulica Dalvegur 26, niedaleko tutaj jest stacja benzynowa Orkan. Także ci, co tu mieszkają, to na ogół wiedzą, gdzie to jest. I polecam, polecam i idę popatrzeć, chociaż za dużo nie widać, bo taka mgła się zrobiła, ale widzę, że będzie spawanie mojego auta. Strasznie. Fuj, jak śmierdzi. Słuchajcie, przyjechałam pod ubezpieczalnię, w której mam ubezpieczenie i stanęłam na miejscu parkingowym dla inwalidy, jak widać. No ale zrobił się problem, bo ja nie mogę wysiąść kuźwa z samochodu, ja pierdzielę. Ja mówię zawsze, ja muszę jakiś czołg mieć, bo po prostu głupota ludzka nie zna granic. Ludzie sobie przyjeżdżają po prostu tak jak chcą. Na chama mogę wysiąść tak. Mogę oczywiście, ale nie będę tego robić, ponieważ jak widzicie, wyjdę sobie drzwiami od pasażera. Nie ma problemu. Inwalida zawsze może sobie poradzić. I tak właśnie wyjdę, bo nie mogę, kurwa, przepraszam, ale wyjść jak człowiek.
Wyjeżdżam właśnie z ubezpieczalni. Jestem na Kópavogur, możecie sobie zwiedzić. Przede mną taki budynek, na który Polacy my mówimy przeważnie serduszko. No takie ma serduszko. Tam w ogóle mój dentysta jest. No i dowiedziałam się w ubezpieczalni, że nie wiem, po co on mi kazał przyjechać, ten pan. Tutaj macie coś, co nazywa się Sýslumaðurinn. W Sýslumaðurinn można wziąć ślub, można podbić kontrakt na mieszkanie, żeby był legalny, można o dotację właśnie tą pieczątkę zdobyć. I można wejść pod samochód również komuś, bo się idzie jak w... Dobra, nie będę mówić, o co chodzi, wiecie sami. A, trochę dałam babola, bo jechałam, a ten mi wyjechał. Mogłam wypuścić tamtego. No i dupę. Także gościu zdziwiony i nagrywa się. Nie wie, o co chodzi. Ja nie wiem, co on zrobił. Ja chciałam podjechać, bo myślałam, że się wjadę. On mi pokazuje, że mam się cofnąć, jak samochód mi stoi na dupie. Podjechał, także wcisnął się. Ale jaki narwany. Ale jaki narwany. Ale jaki narwany. Pokazuję mu, że go nagrywam. No, także widzicie. Także śmiesznie wyszło. Będzie gościu w telewizji u Venus. No, widzicie, wyjechałam już sobie z ubezpieczalni. Gościu wezwał mnie, nie wiem po co, nie wiem do czego. No i sytuacja taka jest, że samochód, który wyjeżdżał tam w pewnym momencie, gościu się po prostu tak władował, że zrobiłam korek przez niego, on mi pokazywał, że źle wjechałam. No ale co mogę na to poradzić? Jak widzicie, jestem na Kópavogur, to wszystko się buduje mocno tutaj. Teraz jadę do domu, a jeśli chodzi o ubezpieczalnię, bo się trochę wybiłam tym korkiem tam, to powiem wam, że gość wezwał mnie, nie wiem po co, nie wiem do czego, nie wiem w jakim celu, bo stwierdził, że dla mnie nie ma żadnej oferty. Jemu chodziło o to, że on zobaczył, ja wiem, o co mu chodziło, bo on się pytał, on zobaczył, że ja nie płacę ubezpieczenia prywatnego na starych ludzi i to spowodowało, że on mnie wezwał, bo on nie zobaczył, że ja nie pracuję, w sensie, że nie jestem zatrudniona, tak, w zakładzie pracy i nie mogę tego odkładać. No więc jak już to zobaczył, to powiedział, a tak, faktycznie to ty nie możesz tego płacić i tak dalej, okej. No ale ja już jak to Venus skorzystałam z okazji, będąc tam, powiedziałam mu swój żal, że właśnie w czasie, kiedy mi okradziono samochód, ja nie dostałam żadnego zwrotu, zamknięto mi sprawę, potraktowano mnie dość nieładnie.
I jestem niezadowolonym klientem dziś, tak? No to on się chyba zdziwił, że mnie wezwał po coś innego, ale powiedział, że on tam zadzwoni, dowie się, co tak naprawdę tam się stało. Zobaczcie, jaki piękny widok, mamy jeszcze mrozik, jest +2 w tej chwili, to wszystko się cały czas topi. Ale jest chłodno, ale jest pięknie. Mamy słoneczko, także jest bardzo ładnie. Jest bardzo ładnie. I jadę do domu napić się kawy, ponieważ wymieniłam tłumik. W końcu jadę, słyszę mój silniczek. Bardzo lubię słuchać mój silniczek, bo nie lubię słuchać pierdzenia tłumika, nie lubiłam słuchać pompy wodnej zepsutej. Lubię, gdy samochód mi odpala, bo rozrusznik działa. Lubię, gdy jedzie i termometr nie pokazuje maksymalnej temperatury, ponieważ chłodnica również działa. Także to są wszystko te rzeczy, które w ostatnim czasie musiałam poczynić, aby dziś móc jechać. I cały czas widzę, że mnie nie stać na inny samochód. To jest po prostu niesamowite, jak Islandia dzisiaj dobrze żyje, dobrze stoimy na tej Islandii. Mamy grupę bardzo bogatych ludzi i grupę ludzi, których na nic nie stać. Ja się do niej akurat zaliczam tutaj, w tym momencie. I mam nadzieję, że to się niebawem zmieni, bo działam, działam, robię, próbuję i mam chęci. Także wy, jeżeli macie ochotę, to kontaktujcie się ze mną, jeżeli interesuje Was dodatkowy dochód, na przykład, żeby mieć na wakacje albo na czynsz, albo na jedzenie, bo Wam powiem, firma Forever Living daje te możliwości i ja w tej chwili szukam osób, które chcą coś robić, bo siedzieć i po prostu nic nie robić, to szkoda czasu na to. No, także widzicie, trochę śniegu jest, bardzo ładny dzień. Ja mogę w końcu jechać i mam nadzieję, że niebawem pojadę sobie tym samochodzikiem na przegląd. Bo dzisiaj to mi już się nie chce, powiem tak, wstałam, przed budzikiem się obudziłam. Ustawiony budzik miałam na 8:30, obudziłam się koło 8:00. Leżałam, potem wstałam, jest jeszcze ciemno około 9:00, więc to nie jest takie zachęcające, żeby coś zacząć robić, ale ja jestem zadowolona, że nie śpię już do tej 11, 12, bo tak kiedyś było.
I jedna jest rzecz do zrobienia, żeby wstawać wcześniej, trzeba wcześniej iść spać, a no niestety nie zawsze mi to się udaje, ponieważ bardzo lubię program w telewizji, który leci o godzinie o północy, czasami o 11 w nocy, czasami jest o północy. Na Discovery, nie na Discovery, o Jezu, nie wiem jaki to People, coś tam People <laughs> jest. Wiecie co, zapomniałam teraz. National Geographic People o 22 leci, w Polsce chyba o 23, 4 nawet leci. Moja koszmarna wyprawa. Bardzo lubię to oglądać, na fakcie jest. I później mamy program na Fokusie. Co tak śmierdzi? Mam program na Fokusie 1000 sposobów na śmierć. I ja tą serię już oglądałam kiedyś, także dość sporo znam tych przypadków. No ale mogę wam powiedzieć, że no to jest seria dla ludzi o mocnych nerwach, którzy są w stanie takie coś oglądać. To nie jest dla każdego, ale ja lubię to oglądać, chociaż były takich kilka mocniejszych, jak ludzie zginęli po prostu. Czasami przez głupotę, czasami przez jakieś naprawdę, no takie przeważnie przez głupotę to jest ale to nie jest nagroda Darwina i w każdym razie to spowodowało, że ostatnio przestałam chodzić spać wcześniej, ale i tak nie jest źle, bo ja parę lat temu chodziłam spać około 3 w nocy. Moim rekordem w ogóle niespania jest położyć się spać o 9 rano, <laughs> słuchajcie. Wstać o 17, a w nocy o 2 w nocy jechać do sklepu całodobowego i robić zakupy. Także no to było 10 lat temu, bo 10, no nawet nie, 9, 10 lat temu, bo wtedy jeszcze nie było psa. I później jak wzięłam sobie psa, to się okazało, że muszę wstać o 9, 8, 9 rano, żeby z tym psem wyjść. I pierwsze 3 tygodnie, pamiętam, były straszne jak dla mnie, właśnie z psem. W ciągu dnia trzeba było wyjść, bo to był paromiesięczny pies, później jeszcze na noc wyjść. I bardzo brakowało mi możliwości wyspania się, nieregularność tego mojego snu powodowało, że ja z psem byłam bardzo zmęczona. Nie miałam siły później z tym psem chodzić, no ale na szczęście ktoś inny chodził. Tyle, że ja już wiedziałam wtedy, że ja nie chcę psa, bo dla mnie pies jest za dużym wyzwaniem. Musiałam chodzić z psem, kiedy byłam chora. To nie było też łatwe.
No a że ja choruję na te reumatyczne sprawy, dla mnie wychodzenie z psem też nie jest proste. Bo wyjść raz dziennie z psem w ciągu dnia to powiedzmy nie jest problemem, ale wyjść 3 razy dziennie to już jest, prawda, problem, bo pies musi się wysikać, a my nie kładziemy się spać i od razu idziemy spać, 8 godzin śpimy i wstajemy. Sami wiecie, że tak to nie wygląda. Także kotek jest mniej, że tak powiem, pańcia jest mniej awaryjna do kotka. Kotek jest kulturalny. I wam powiem jeszcze tyle, że ostatnio ona mi zaczęła lać, siurać na te maty takie, które są na żwirek pod kuwetą. I ja kupiłam jakiś czas temu zamykaną kuwetę, do której się wchodzi, są drzwiczki, dlatego że no kicia po prostu strasznie kopie i ten żwir wszędzie był w takiej otwartej kuwecie. I teraz ostatnio pomyślałam, że zmienię tą kuwetę na tą otwartą, zobaczymy, co będzie się działo. I wiecie co? Dziwna rzecz jest. Jej się nie miesza w głowie, tylko zaczęła normalnie wchodzić do kuwety, omija te wszystkie maty, nie lubi po nich chodzić, ale zaczęła lać do kuwety, nie leje przed kuwetą. I ja po prostu doszłam do takiego wniosku, że kotu się mieszało w głowie, bo leżał żwirek na tych dywanikach. No zawsze gdzieś tak parę żwirków jest. Był zapach moczu i ona po prostu tam lała. A wiecie, na tej grupie o kotach na Facebooku, to tam jest tyle tysięcy ludzi i oni tak hejtują, oni takie głupoty gadają, że po prostu ja jestem w szoku. I za każdym razem, jeżeli ktoś by się spytał właśnie o taki problem, to dostanie odpowiedź, że coś nie takie, że kot jest chory, trzeba go przebadać. Powiem wam tak, na Islandii badanie krwi u kota kosztuje ponad 30 tysięcy koron, ponad 1000 złotych. Nie są to małe pieniądze. I tak tylko, żeby jechać i sobie kotka badać, bo ktoś powie nam na internecie, to niech się postuka w głowę. Ja poznałam już na tyle mojego kota, wiem jaka ona jest, jaką ma osobowość i zrozumiałam, że coś tu jest nie tak z tymi matami, z tą kuwetą prawdopodobnie. I przetestowałam teraz, zamieniając kuwety, wracając do tej otwartej i się okazało, że przestała lać. No, także widzicie, trzeba czasami pomyśleć, a nie pisać, co ktoś ma zrobić, jak wuj dobra rada z telewizora, prawda? No, podjeżdżam do domu, kochani, jestem zadowolona, dzień już dla mnie jest udany, bo nagram sobie jeszcze parę filmów. Zapraszam Was do mojej grupy Magia Aloesu. Tak, dołączajcie się, tam się więcej szczegółów dowiecie. O, w końcu jest moje miejsce wolne, walczymy z jednym sąsiadem o miejscówkę. Także jestem bardzo zadowolona. W końcu po dobrym tygodniu, po półtora tygodnia sobie będę mogła tu wjechać i stanąć. A on ma taki krótki samochód i jemu jest wszędzie łatwo wjechać, a mi jest tak ciężko wjechać tam na inne miejsca. Mi się dobrze tylko tu wjeżdża, bo mogę sobie tak fajnie wycofać się.
No, także pięknie jest. Teraz jeszcze tylko przegląd. I jestem zadowolona, że w końcu nie słyszę tego tłumika. No, bo tłumik to może nie pierdział okropnie, ale no już tam się zaczęły robić takie... Był bardzo stary, a powiem wam, że samochód by nie przeszedł mi przeglądu, także musiałam to zrobić. Przegląd przede mną w kwietniu. No, mój samochód ma przegląd na kwiecień, ale myślę, pojadę sobie w lutym. Tak, no dobrze. Żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia, idę napić się kawki. Napiszcie, co u was i jak mija dzionek. Czy też musicie wymieniać tłumiki? O, bo to jest ciekawe, czy macie samochód i jak często wymieniacie tłumik, ponieważ mój tłumik wymieniłam ostatnio 3 lata temu, dokładnie 1 października 2019 roku. Był to dzień, kiedy moja mama została zabrana do szpitala i już nie wróciła do domu, dlatego pamiętam. No dobrze, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, na razie, cześć.